Do widzenia.
Dzień dobry.
Nie wiem, kto mówił, że to jest nudny event, ale zabawnie było.
Ty jesteś nudna jedyna.
Wypierdalaj, ja tak nie mówiłam.
Ojej, spokojnie. Chłopaki, dziewczyny, wszystkie transy, spokojnie, bez stresu.
Transparenty.
Transparenty, tak. Życzę wszystkim udanej rundy.
RPG, proszę wywalić.
O.
O, to jakiś nowy SCP. Bo ja ostatnio nie grałem.
O, widzisz.
No.
Mamy dwa elewatory koło siebie dosłownie.
No co mogę tym SCP-kiem robić?
106?
Zamieniać się.
Nie. Jakiś szkielet chyba.
Aha, dobra, koło swojej klatki masz dwa ciała. Przyduszasz na jedno z nich E i się zmieniasz w jednego. Pod klawiszem R odmieniasz się.
Weź sobie F1 kliknij.
Już jednego dupaka zabiłem i właśnie teraz mi kilku uciekło.
Pod prawym masz taki fajny atak, że dusisz, słuchaj, przez jakiś czas i na hita ich zabijasz, powiedzmy, a pod lewym masz takie tam standardowe ataki, nie? Sobie sprawdź.
Znaczy dusisz to dopóki nie puścisz Prawego przycisku myszy.
prawym. Tak.
Chyba że ktoś w ciebie będzie strzelał, no to...
No to wtedy puszczasz, ale to później dopiero.
No, wtedy automatycznie ci puszcza.
Przepraszam, na pierwszym tierze ja was nie widzę na mapie.
O, tam jest jakiś... Ale w drugą stronę poszedł na to, dobra.
Siema, Stachu! No!
Szkielet, nie? Wiedziałem.
Co wiedziałeś? Ci otworzyłem. Nie, to nie to.
Ej, ale trochę OP ten SCP.
No fajny jest właśnie.
Nie wiem, co się stało ze mną. Nie wiem, o kurwa! O kurwa!
Dawaj, dawaj. Git. No, zrobił.
Jest ktoś w lajcie jeszcze?
Tak, tak, mnóstwo ludzi biega, słuchaj.
No to jako naukowiec jestem wziął. Chyba w ulepszarce są.
Chyba nie. Na pewno nie, bo byłem tam kamerą. Nie ma.
Dobra.
A nie, to szkielet, nieważne. Już akcja, reakcja. Możesz uciekać w sumie. Tutaj ci otworzę. Windę przyślę.
A jeżeli chcę mówić jako szkielet, to co muszę zrobić?
Musisz się przemienić w ciało i gadać pod fałką. Jeśli jesteś szkieletem...
Aha.
W heavy, w heavy.
Jak na radiu. Dobra.
Pełno ich tu.
Już, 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 już.
Już idę. A my mamy 106, tylko że się nie odzywa.
Dawaj, dawaj, śmiało.
Akademia, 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 akademia.
Dzień dobry.
O nie. Dawaj, na twoje prawo. Albo do... A, dobra, już. Ja im będę blokował w entrance'ie. Blokuję. Git, jeszcze drugi.
Dobra, a my ze 106 idziemy do Heavy.
Git, pięknie. Dobrze, dobrze, zapraszamy. Przepraszam, poczekajcie, jak jesteście w heavy... Gena mi gdzieś włączyli, chwila, chwila, chwila.
Tak.
Alfa? Nie, to jest 173, z tego co tak patrzę. Klatka 173049. Tak, dokładnie.
Koło Nieśmiałka jestem, to daleko?
Czekaj, nieśmiałek. Kawałek, poczekaj.
O, 100, 106. O, i teraz tego.
To jest na... O właśnie.
Dobra. Tutaj.
Dobra, git. No to ja zamknąłem, bo się przestraszyłem, że człowiek, nie?
Mhm.
<laughs> Dobra, super.
Ale już mi za chwilę tego ciało zejdzie.
No tak, no to wtedy szukasz kolejnego, tu luz, nie?
No.
I możesz wszystkich trollować, nie? No. Obczaiłeś sobie tym pod prawym i pod lewym atak?
Co?
Pod prawym i pod lewym obczaiłeś sobie ataki?
No może.
Różnicę?
Ja tylko mam pod lewym.
Pod lewym masz atak, a pod prawym...
Pod prawym masz jak ziutka.
Jak będziesz na solo z typem, słuchaj, weź się przemień w szkieletora i pod prawym przyduś po prostu przy nim.
No.
Będziesz tak fajnie dusił, jak Lord Vader, słuchaj, nie?
Jakbyś kogoś dusił, tak dosłownie.
Aha. I co wtedy?
No i jak przyduszasz, to schodzi z niego życie powoli.
Zabijasz go.
To trwa mniej więcej 5 sekund i
No.
Aha.
umiera. On w tym czasie nic nie może tobie zrobić.
I ja też nie mogę się ruszać.
No nie może, chyba że puścisz, nie? Bo możesz przerwać osobiście animację.
Hmm?
Ktoś przechodził przez checkpointa, to wy?
O, ciało. Nie, ja rozbiłem z mikrohida szybę.
Okej.
A gdzie są jakieś osoby?
No właśnie szukam. Zaraz i tak coś nam się zrespi. Także ja proponuję, żebyście byli w heavy. Chyba że bardzo wam się spieszy. To nie wiem, do śmierci, do czegokolwiek.
Ja w Entrance'ie jestem aktualnie ze 106.
No widzę, widzę. Na wprost jak idziesz, to masz gate'a B.
Też jest.
Wiem, zobacz, czy tam ktoś na górze nie jest.
No nie, nie ma. A i tak zaraz się zrespią, także luz.
Nie ma nikogo?
Chaosy nadjeżdżają.
Chaosy?
Chaosy?
No.
Dobra.
O.
Zrespili się właśnie.
Ile?
No, trochę.
Nie, nie pozwolę im wejść z tego gate'a.
Spokojnie.
Ty masz drugi tier?
Nie pozwolę im wejść.
Chyba nawet jeszcze nie. Przede wszystkim mam wadę wzroku i nie widzę, który mam tier. <laughs> Może śmieszne.
Chodź tu, bo oni nas... A. Może tak.
Dam radę.
Dam radę.
Do kogo oni strzelają na dworze?
To wejdę tam do windy do.
Weź F-kę, F-kę.
Co tam się stało?
Jestem.
Ja też to mówiłem.
Co tam się stało?
Ostrzegałem.
Dobra, zabici.
Jeszcze paru będzie.
No. A nie wiem, czy się w ogóle zmieniać. To nie.
Możesz zgasić światło?
Czekaj, sprawdzę. Tak, mogę. No to drugi jest.
Mam mało HP, bardzo.
Czekaj.
A ja mogę broń trzymać. Mogę broń trzymać.
Tak, możesz, tylko nie możesz strzelać, wiesz?
Mogę strzelać?
Nie, nie możesz właśnie.
Nie możesz.
A.
To jesteś takim impostorem właśnie, że tak trolujesz bardziej, wiesz?
<laughs> Among Us.
Tak.
Oj. Oj, chyba ginę.
A co, ty na powierzchni jesteś?
Mhm. No ale kilku zabiłem.
Nie. No to wiesz, nie wiem, czy się opłacało.
Przynajmniej. Wiesz co? Chyba zdążę. No bo już winda jest.
No ja zgasiłem światło na dworze, jak powiedziałeś, że ten... To powiedziałem.
No dobra, złapałem go.
Dobrze, dobrze. Czekaj w gejcie jak już.
A.
Luz tam.
Oj.
B. Zgaś światło teraz.
Jak tutaj wiadomo, no to luz.
Tam chyba pięciu zostało, tak mało już. Dosłownie.
No nie, nie, na powierzchni nie ma co.
A gate B gdzie jest?
Gate B, jak wychodzisz z gate'a A, to na lewo.
W ogóle,
I znowu na lewo.
bo ja tam kampić mogę.
No możesz jak chcesz. Ciebie zależy. Ładnie cię chacie, oczywiście.
Tylko zamknięty jest.
Gate B, zaraz ci mogę otworzyć, nie ma problemu.
No bo ja tylko z drugiej strony mogę ich.
Nie, nie, poczekaj, już ci otwieram, masz.
No. To ja na powierzchnię pójdę.
Tylko najlepiej jakby się przebrał, wiesz? Wiem, że tutaj cielsko akurat nie ma, ale... No to tak na łyso, że tak to powiem, to ciężko.
A gdzie oni są?
No i dobrze.
Spingujesz?
Gate A głównie. Tutaj chłopaki zabijali.
A. A tu jeszcze jakiś jest?
Tutaj są. W sensie chłopaki, w sensie, że wy, nie?
Gdzie?
Mówię do szkieleta.
Bo szkielet nie może strzelać tak to.
Nie, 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 nie. On może tak tylko trollować.
Czyli...
Nie, nie może brać apteczek, na przykład leczyć się. On jest jako SCP, tylko że możesz podnosić. Karty możesz używać w sumie. Także detonować możesz Warheada, jak chcesz, nie?
No, karta jest akurat OP.
To karty musisz mieć.
A no to mogę zdetonować, no.
Tak, możesz, tylko że jak nie masz ciał, to się z ciebie wywalają wszystkie rzeczy, nie?
A no to po co szukać jednej osoby? Ona będzie musiała na powierzchnię pójść.
Znaczy ten. O, w tym, w heavy są, słyszę strzały.
Ale to jedna...
Są heavy? Dobra. Lecimy.
Dobra, to ja Gate Ma polecę.
Defy? Co?
O.
Nie, generator. Gdzieś ci wyłączyli.
A nawet nie zauważyłem kiedy.
Zostaw mnie, pedofilu!
A zobacz, czy nie masz innej gdzieś.
Pedofilia, zgłaszam to!
Mam lasta.
Zgłaszam to! Zgłaszam to, lecisz już!
Hyc. Dawajcie śmiało. Mrugi, on nie ma latarki, dawaj. Pod lewym, raz go trafiasz.
A gdzie on jest?
Lecisz już!
Pięknie. Zobaczymy, czy przeżyje jeszcze. Elevator, znaczy ten... Checkpoint, chaos 1.
Ja byłem tam.
Przy checkpoincie chaos słyszę krok.
Ja tam byłem.
Czy ty się przemieniłeś?
Ale to ja byłem ja. To ja
O.
Aha, przemieniłeś się, okej, dobra.
jestem. Tak.
Dobra, widzę. Tylko kroki te inne. Ja na słuch działam ewidentnie, nie?
Nie masz nigdzie generatorów?
Nie, nie widzę. Nie, na poważnie nie mam. O, słyszałem jakieś te strzały.
Ej, ej, jest tego. Tak, jest u mnie.
Gdzie?
Gdzie jest u ciebie?
Gdzie jesteś?
No u mnie, czyli tam zbrojownia. Heavy.
Czekaj, szukam.
Serwerownia. Zamykaj mu tam drzwi.
Czekaj, szukam. Serwery.
Tego, gdzie jest ta dziura. No, wiesz, gdzie jest tu SCP taki.
Dobra, już, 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 już.
A.
Ojej.
O, 106 klatka. Pina, ty na drugie wejście, wiesz co? Byś mógł pójść. Bo ty jesteś... A, dobra.
Gdzie jest? Tak. Dobra, git.
Otworzysz?
A już, już, już. Masz tutaj jedne drzwiczki, proszę bardzo.
No, czyli teraz musimy MTF-ów.
Na lewo jak idziecie, to macie checkpointa. Najbliższego.
Dobra.
Zapraszam.
Ja ciało jakieś szukam.
To jest.
Ja tak się bawiłem guzikami.
A, nie wiem, takiego laga o co chodzi.
Nie, nie, spokojnie. Idziesz całkowicie na wprost, słuchaj.
O, słyszę. Słyszę MTF-ów, widzę MTF-a.
Widzisz?
Gdzie?
MT... Oj. Koło mnie powinieneś mieć na mapie zaznaczone.
Powinienem.
Kurde, zabiją mnie.
No nie, chwila.
Uciekaj, uciekaj.
Kurwa, idziemy razem.
Lecimy na niego.
Ja cię szukam.
Bigo, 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 bigo.
Szybko, szybko.
Leży kidos!
O nie!
Super.
Pierdoliłem ci. T-bag.
Zablokowane wszystko mają, 106, śmiało wbijaj.
Załatwiony.
T-bag, T-bag.
Jest. Teraz jeszcze czarnucha trzeba znaleźć.
Komputer jest chujowy.
Jest! Robimy go, robimy go, robimy go.
Zablokowane światła, wszystko.
S.
Ma ktoś granata?
Zgaszone przede wszystkim.
Do kogo wy strzelacie?
Nie.
No tutaj był. To wszystko?
Oni mają tak mało!
Leży.
Ktoś żyje jeszcze?
Ja.
I co? Już koniec?
Okej, dobra. To się kryj, słuchaj, nie?
Muszę uciekać.
A gdzie ty jesteś?
Shielda sobie.
Poczekaj, zaraz ciebie znajdę. Której ty jesteś w strefie?
Heavy. W serwerowni dokładnie.
Heavy. Okej.
Tylko chwilę poczekam, bo shielda chcę sobie zregenerować, bo miałem 0.
Ej, luz, luz, luz. Poczekaj. A na górze jesteś czy na dole w serwerach?
Na dole.
Okej, dobra. Jak ktoś będzie przez serwery przychodził, to mu zamknę drzwi, zablokuję, zgaszę światło.
Pod schodami. Mhm.
Bo ktoś idzie. Zaraz chwilę.
O, idzie, idzie.
Chwila, chwila, moment.
A chuj! O chuj!
Dawaj, teraz, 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 zaraz.
Pomocy! Jest serwerownia!
Już nic nie ma. Wracaj się. O, poczekaj. Git. Wracaj się do serwerów, śmiało. Kampimy. Mamy tutaj geny. Jesteś ze serwerów. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, zabiłem już?
Okej, okej.
Tak, dalej.
Śmiało wchodź.
Jest, Menda, jest!
Chodź, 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 chodź. Zablokowane, zgaszone wszystko. Dobrze, możesz śmiało wracać do serweru.
Mhm.
Serwery, góra, góra, góra.
Góra?
Do góry, do góry. Albo dobra. Wszyscy? Wszyscy.
Tak.
Oj, przepraszam.
Czterech zostało. Który masz tier?
Kurczę, poczekaj, daj mi chwilę, muszę sobie wziąć Painta i screenować.
<laughs> Dobrze.
Co to jest za tier? Tier czwarty chyba mam. To chyba jest tier czwarty, z tego co się nie mylę. Że ja pod którymś mogłem jakieś takie skanowanie, czy coś takiego robić.
Pod tabem. Nie.
Poczekaj.
Chodź, chodź do mnie na chwilę, obok Warheada.
A, dobra. Warhead mówisz?
Zgasiłbyś światło.
Słyszę. Dawaj, git.
Dobra. Masz gdzieś jeszcze generatory?
Właśnie w serwerach miałem jeden. W sensie nie włączony, ale po prostu, nie? Tak, żeby pilnować.
Aha. To mów jak ten.
No. No tam było trochę ostro, także nie mówiłem o tym akurat genie wcześniej. Ale luz. Jeszcze raz, po którym to się badało?
Pod tabem chyba? Albo M?
Nie, pod tabem to jest mapa.
No to masz tam mapę i powinieneś móc skanować.
Czekaj. Czekaj, E, R, T, Y, Z, X, C.
Ale na mapie jak tam i zaznaczasz, kogo chcesz skanować. Aha, chaosy. Kocham.
Nie. Nie pamiętam. Jakoś to się robiło. Dobrze.
Otworzyłbyś?
Nie mogę otworzyć, za mało energii.
A.
Nie, no, uciekł. <laughs> Aha, dobra, okej.
Nie, nie, na górę nie, na górę nie, nie mam po co.
Nie?
Nie, nie, nie zabiją cię. Ja nic tam nie zrobię.
Znaczy no mnie to bardziej zastanawia, dlaczego przed chwilą było 11 targetów, a nagle w sekundę zrobił się 3.
Ciebie tłukli, no. Chyba kolejne chaosy się zrespiły, no to wygląda. No jak chcesz bardzo iść na ten dwór, to idź, to poczekaj. Zgaszę ci chociaż tam światło.
No zobaczę.
Oni chyba poszli na A, wiesz? Tak, poszli na A. Także możesz się wrócić. A tędy, no dobra.
No. A masz to skanowanie?
No właśnie nie wiem pod którym, nie pamiętam. Otworzę ci
To już chyba wiem dlaczego.
Czekaj, otworzę ci gate'a i jeszcze raz klikam wszystko, co się da.
On jest na Surface jak coś.
Co ty gadasz?
No.
Skąd wiesz?
Bo <laughs> minąłem go.
Co? Co?
Ja wlazł mi do windy.
Czekaj.
Nie wiem, kto to zrobił, ale chyba ma 300 IQ. Chłop granat im do windy strzelił i tam pełno chaosów nie żyje.
Okej.
No nie no. Śmiało, wychodź.
No dobra.
Śmiało wjeżdżaj.
Spokojnie, już mam latarkę. Mogę.
Śmiało wjeżdżaj. Dobrze, dobrze, pięknie, pięknie, rewelacja, szczęśliwe
Jest.
No fajnie.
zakończenie.
No way.
Dziękuję.
Zrobiłem pół chaosu w powietrze. Ja się cieszę.
Widzieliśmy właśnie, pod którym się skanuje, bo zapomniałem.
No.
Nie mam pojęcia.
Mhm.